Drodzy Państwo, przed nami najważniejsza walka gali MMA w Worcester pod Bostonem. Za chwilę trzeci zawodowy pojedynek w formule MMA Mariusza Puzianowskiego i jego rywalem Team Sylwia. Przypominam, w naszym studiu Mamet Kalidow, Maciej Kawulski i Martin Lewandowski. Okay. Mamet przyznasz, że jak na razie poziom sportowy tej gali bardzo dobry? Mogło się podobać bardzo, bardzo. Na bardzo wysokim poziomie były walki. Też powiem, że kobiety nawet walczyły bardzo, bardzo dobrze. No zwłaszcza kobiety nam się podobały jak najbardziej, prawda? Mm. E, Maciej, Jura Jurkowski. Chyba nawet nie spodziewaliśmy się tak dobrego wejścia w ten rynek e, zawodnika z pod Warszawy. No. Powiem inaczej, spodziewaliśmy się, że raz tak zawalczy, bardzo tego chcieliśmy, zawalczył pięknie, w każdej płaszczyźnie, pięknie wyszedł z parteru, pięknie zaatakował łokciem, pięknie wykończył walkę, kiedy jego przeciwnik był załączony, w związku z czym wielkie gratulacje Jurek. Drodzy Państwo, no Martin, już nie skończymy, ponieważ do ringu tak. wychodzi Mariusz Pudzian-Pudzianowski, a galę komentują Andrzej Janisz i Krzysztof Kułak. Na trybunach Marcin Gortata, za chwilę do klatki wejdzie Mariusz Pudzianowski, to nie on, to jego brat, Krystian, za chwilę pojawi się także Mariusz. Tak, sympatyczne wejście Mariusza, cała sala jest za nim, sercem jesteśmy z nim. Marcin Gorta, koszykarz Orlando mecz Oklaskiwał Łukasza Jurkowskiego. Oby miał również w tej chwili okazję oklaskiwać Mariusza Pudzianowskiego. W naszej zabawie większość z Państwa typuje, że Mariusz Pudzianowski zwycięży 58. Procent widzów polsa tu wytypowało zwycięstwo Mariusza, ale to jego najtrudniejsze wyzwanie. Widać skupienie na twarzy Mariusza. Wie, co go czeka. Będzie rytualne rozerwanie koszulki? Myślę, że nie, bo nie jest koszulka przygotowana do zerwania. Z Państwa, którzy oglądali tę galę do tej pory widzieli, że nie było tak długich wejście do ringu do tej pory jak to wejście Mariusza Pudzianowskiego. Z nim także trener Mirosław Okniński, lekarze Paweł Łogosz, jego bratę Krystianta po lewej stronie widzieli Państwo Przemysława Garzarczyka. Zdecydowanie jest gwiazdą w Stanach Zjednoczonych. Wygrywał Tamę, wiele razy pokazywał, że jest człowiekiem niezwykle silnym. Raz musi pokazać, że jest człowiekiem walecznym. Komentatorzy mówią o jego poprzedniej walce, którą zakończył w 44 sekundy. Zastanawiają się, czy tą walkę zakończy w tak samym krótkim czasie. Tyle tylko, że Basruten i Jeff Goldman, którzy są komentatorami tej gali, myślą raczej o zwycięstwie tego zawodnika, który za chwilę pojawi się w klatce. Jak to powiedział Mariusz Podzianowski, jest taki wielki, taki gruby, a ma takie chude nóżki. Team. Sylwia. Negatywnie wypowiadał się o Mariuszu. Mariusz powiedział tylko, że go zniszczy. Sylwia ma za sobą dwa mistrzostwa UFC. Wygrywał z Nieble Kimem. Wygrywał z Rico Rodriguezem i z Andrzejem Orlowskim. Ale od dłuższego czasu nie spisuje się najlepiej. W Stanach Zjednoczonych mówi się o tym, że One w ten właśnie sposób będzie kończył swoją karierę. Czy tą karierę zakończy Mariusz Pudzianowski? Czy tym z zwycięstwem nad wielkim nazwiskiem? Nie nad zawodnikiem MMA, bo Pudzianowski nie jest zawodnikiem MMA. Jest strongmanem, jest sportowcem, który wchodzi do ringu, aby rywalizować na tych zasadach. Ale rozgłos, jaki ma to nazwisko. Może być odbiciem dla Sil. Sala będzie bez wątpienia polska. Mimo iż ta gala odbywa się w Stanach Zjednoczonych i jest organizowana przez Koreańczyków z organizacji MUSI. Nie lubią tutaj Sylwy, lubią za to Kucianowskiego. Dużo Polaków na sali, widzieliśmy polskie flagi, polskie szaliki. Na pewno Mariusz czuje się jak u siebie. Przedstawienie zawodników. I niech Państwo zwrócą uwagę: zdecydowanie wyższy team Sylwia. Ale z wagą tu nie jest w porządku, to chyba odwrotnie, dlatego że Sylwia jest zawodnikiem cięższym od Mariusza Pudzianowskiego. Rekordy widzą Państwo: z jednej strony 31 walk zawodnika ze Stanów Zjednoczonych, z drugiej strony tylko dwie walki Mariusza Pudzianowskiego. A tak prawdę mówiąc, to jedna walka, dlatego że tego jego pierwszego pojedynku nie traktujemy poważnie. the main event of the evening being brought to you by mushing god of martial arts promoter john dugliata mushing executives mr o corey fisher Zippy kirk W tej chwili Lupę Contreras wymienia tych wszystkich ludzi, którzy są organizatorami tej gali. Tam widzą Państwo także menadżerkę Mariusza Pudzianowskiego, panią Barbarę Demczuk. Cała ekipa w ringu trzeba się pokazać przy takiej okazji. Swoją This drogą trzeba three, przyznać, że ma Pudzian bardzo mocną psychikę. Wybrał sobie tego rywala, podpisał szybko kontrakt. On. Przypominamy, przecież David on dwa tygodnie Ginsford, temu stoczył w katowickim spotku walkę z Kawaguchim. Walkę wygraną, której, po której nie wyglądał najlepiej. Sędzia tak. ringowy. Silna psychika Mariusza, miejmy nadzieję, zda swój egzamin w tej walce. He steps in wearing the colors of his homeland, white and red with black trim. He stands 6 feet 1 inch tall and weighed in at an official 200 and stone. z biało-czerwoną flagą, Mirek Okieński jeden z prekursorów walki w With one victory coming by way of submission. Fighting out of team Pusan. Bialorowska Polska. To białoruska co Państwo słyszeli z Contreras, Kontrerasa to biała po prostu Mariu godzinny Mariusza Podzianowskiego dużo jest fanów z Polski w tej chwili wszędzie w każdym zakątku świata przy okazji występu polskiego sportowca mogą liczyć na polski dobrze Będą gwizdy. Pamiętajmy, ma na rozkładzie wielkiej gwiazdy Rico Rodriguez, Andrzeja Orlowskiego, Jeffa Monsona. Debiutowałem w 2001 roku. 13 zwycięstwem z rzędu. Po czym podpisał kontrakt z UFC i już w drugiej walce. Znokautował Rico Rodríguez w pierwszej rundzie zdobył tytuł Mistrza Świata. Ale ma za sobą także dyskwalifikację za stosowanie niedozwolonych środków wspomagających. Trzy walki, legendarne trzy walki z Andrzejem Orlowskim. Ta trzecia walka przyniosła mu odzyskanie tytułu Mistrza Łewce. Ale ma na swoim koncie także. Taką hańbiącą wręcz porażkę bardzo szybko. Porażkę z bokserem. Prawie 50-letnim który wyszedł i w ósmej rundzie zdzielił potężnie Sylwę Sierpema, a ten odpłynął do krainy wiecznych marzeń. Tak nie mu ostatnio, ale może być naprawdę niebezpiecznym przeciwnikiem. I szacunek dla Mariusza, że wyzwał, że podjął wyzwanie. Bardzo miły... Jak zwykle w Stanach Zjednoczonych hymny są odśpiewywane. Już ceremoniak śpiewała polski hymn, a teraz uh, hymny Stanów Zjednoczonych. Thank you, thank you, thank you. Oh, say, can you see by the dawn's early light what so proudly we hail at the twilight's last gleaming, whose broad stripes and bright stars? Through the perilous fight, for er the ramparts we watched were so gallantly streaming. Yeah. Pierwsze starcie bez wątpienia wygrał Pudzian. Mariusz Pudzianowski zachowywał się godniej przy odśpiewaniu hymnu Stanów Zjednoczonych niż tym Sylwia słuchając hymnu swojego kraju. Dokładnie. Co szczególnie dziwi, dlatego że przyzwyczailiśmy się już do amerykańskich sportowców, którzy z ręką położoną na sercu słuchają hymnu amerykańskiego. Sylwia postąpił inaczej. Mariusz Pudzianowski kontra tym Sylwia. Dwukrotny mistrz UFC kontra adept wszechcelowej walki wręcz. Jeden z najsilniejszych ludzi na świecie, ale o mizernym pojęciu walce debiutujący w klatce kontra człowiek, którego doświadczenie jest ogromne. Tyle tylko, że zwykło się mówić Krzysztof, że. Decyduje psychika, a Sylwia nigdy nie był znany z mocnej psychiki, będzie chciał trafić Mariusza, ma dłuższe ręce, będzie starał się prostymi, ale Mirek Okiński mówił, Mariusz będzie kopał, będzie kopał, tak jak kopałem Marcina Najmana i to jest jego sposób na zwycięstwo w tej walce. Próba wejścia do parteru przez Mariusza dojścia do klinczu, Tim Silvia broni się jednak Mariusz dociska Tima do klat do będzie powalenie, Mariusz Pudzianowski kontra Tim Silvia wysoko pociągnie Mariusz jeszcze tę nogę, i obalenie dla Mariusza na bardzo na dole. Mariusz powinien teraz wchodzić za plecy, nie dać nie dać Timowi Sylwie odejść od klatki, dociska barkiem pamiętajmy jednak, że te akcje będą Pudziana kosztowały bardzo, bardzo wiele sił a nie wiemy czy kondycja jest jego mocną stroną, chociaż on przed tą walką powiedział, że jest cięższy ode mnie, on będzie musiał dotleniać tym mięśnie bardziej. Jak na razie początek tej rundy dla Mariusza Pudzianowskiego. Ale widzimy jakieś rozcięcie na głowie Mariusza. I to dosyć mocne. Zdaje się, że tej krwi jest tam sporo. Teraz wywinął się. Sylwia spróbował złapać za głowę herbdin. Z niepokojem patrzy na rozcięcie na głowie Mariusza Pudzianowskiego. Jeśli nic nie będzie się działo, sędzia przerwie walkę lub odnowi ją od środka klawki. Próbuje Sylwia zaatakować kolanami. Co Pudzian może zrobić? Jedyna sprawa to obalenie, bo prawdę mówiąc na żadną kończącą technikę liczyć. Tutaj nie możemy Sylwia trafić. Pudziane znów skraca dystans i klei się do swojego rywala. Sylwia będzie próbował pogłębić to rozcięcie. Kto wie, być może o widzą Państwo. Są te ataki głową. Cała czerwona jest w tej chwili Czupryna Pudziana, ale ona na pewno się nie podda. Teraz kolanem trafił w głowę Pudzianowskiego i znów walka w stójce. Kosztowały to troszkę sił Mariusza. Teraz próba atakiem low kicku. Ale Tim Silva wysoko ręce i stara się trafić Mariusza w szczękę. Są kolana. Jeżeli ściągnie głowę na kolano, a będzie w tej chwili trudno Mariuszowi złapać za nogi rybala. Poza tym ustaje już szeroko otwarte. Sylwia będzie atakowała kolanami bez żadnych problemów. Zdecyduje ten tajski chwyt za głowę. Mariusz stara się skrócić klincz, Odpocząć troszkę, skrócić dystans. Odpocząć troszkę w klinczu, A Tim Silva stara się oderwać i uderzać technikami bokserskimi. Teraz będzie atakował kolanami. Pudzian nie bardzo wie, w jaki sposób ma zneutralizować te kolana rywala. Poza tym Sylwia jest przecież specjalistą od walki łokciami. Pudzian ma ogromny doping, ale znów uchwyca głowę, znów kolano. Pudzian pcha się do przodu bez żadnego ciosu. Sylwia doświadczenie, dłuższe ręce, lepsze techniki bokserskie bez wątpienia i trafia prostymi. Taki powinien być jego plan na tę walkę. Zdaje się, że te low kicki nie bardzo zdały egzamin. Będzie musiałem mocno w tej chwili pracować i bronić się przed obaleniem. Znów to najgroźniejsze. Znów złapana głowa i Sylwia atakuje kolanami. Nie jest dobrze. Nie jest dobrze, nie widzę też, okręca się na zęby u Mariusza. Nie wiem, czy wypadł gdzieś tam w ferworze walki, ale Mariusz nie sygnalizuje temu, tego sędziemu. Stara się utrzymać pół dystans i wejść w ten clinch, Ale znów proste Sylwii doszedły do głowy Pudzianowskiego. Sylwia poluje na kolejny cios, trafił prostym, trafiły Sierpowym. Jest niedobrze, jeszcze dwa, trzy ciosy i Sylwia może nie tylko poczuć, nie tylko zobaczyć ten krew, ale poczuć w tej chwili chce Pudziana, dobrze by było, żeby Pudzian wyrwał, ale to on jest obalony i Sylwia z góry, to może być początek końca. Tak, ale na razie dobrze broni się, Mariusz zapina gardę, bardzo dobrze taktycznie rozegrana ta, ta chwila przez Mariusza, Chwilę odpoczęcia. Ma Sylwia dłuższe ręce, on nawet z gardy może być mocny. Ma jednak szczękę Mariusz, powinien trzymać zapiętą gardę i klinczować Tima, żeby nie że zapobiec uderzeniom z góry. 30 sekund, można wytrzymać. Czy ma na tyle doświadczenia? Musi uważać przede wszystkim na łokcie, musi uważać na tej sesji. dwie podnosi pozycję, uzyskuje pozycję boczną i w tej chwili będzie miał jeszcze dogodniejszą yy, możliwość ataku przede wszystkim łokciami na głowę Pudzianowskiego, ale z drugiej strony jest tylko 15 sekund. Trzeba wytrzymać tę pierwszą rundę. kolano na brzucho, możliwość przejścia tak. do dosiadu. Mariusz powinien wytrzymać te kilka sekund, sklinczować. Jest 10 sekund go do zakończenia. Mariusz próbuje przejść do, do klinczu, złapać nogę, podebrać zawodnikowi. Gong ratuje Mariusza. Bez wątpienia ta runda dla Tima Sylwii. Tyle tylko, że on także jest zmęczony. Jak widać to po jego twarzy, że ta runda kosztowała go troszkę sił. Ale oczywiście wygrał tę rundę i to wygrał ją zdecydowanie. No jest sam początek walki. Tak właśnie miało być. To miały być te kopnięcia. Jest także wyrwanie, jest to obalenie ze strony Pudzianowskiego. To są te punkty, które zyskiwał Pudzian. Ale później było już gorzej. Później punkty dla Silwy. Przede wszystkim te ciosy proste. Sporo zebrał ich Pudzianowski. Było także. Powalenie ze strony Sylwii. Były także ciosy z góry. Niedecydujące, ale jedno. Tu widzimy trafienie. Czyste trafienie na szczękę. Tu przejście do pozycji Konana brzuch Straight. Team. Mógłby skończyć walkę jednak. Mariusz przekręcił się na brzuch i poszedł do nogi Tima. Zaraz będzie ta sytuacja. O tutaj i tym właśnie uratował końcówkę rundy. A zatem drugie starcie przed nami, tym Sylwia kontra Mariusz Pudzianowski. 5 minut tej walki, jeszcze Herbdin spojrzał w oczy Pudziana. Pod koniec pierwszej rundy brawa mi się, że Sylwia oddycha bardzo ciężko, ale Pudzianowski także wciąga powietrze ustami. Jest skoncentrowany, chyba nie tak... Wyobrażam sobie przebieg tej walki. Ten pierwszy lołki, po którym kiewał się trochę noga Sylwii, mówił, że ta taktyka podzielona na ten pojedynek, może zdać egzamin, ale później Sylwia nawet uśmiechnął się przy trzecim niskim kopnięciu. Druga runda jej początek. Sylwia i ciosy proste. Krótsze ręce Tima. Mariusz będzie starał się skrócić dystans i dojść do klinczu, obalić Silwę. Teraz Silwa kopie. Niskimi kopnięciami low, kick, low kickami, truba zejścia na nogi mocno kolanem. Teraz następne kolano w głowę Pudziana. Ten ciągle stoi bezładny ciosy. Pudzianowski ciągle w tej chwili ma lewą rękę pod pachą rywala, ale prawej nie zdołał przełożyć. Złapałę za rękę, a więcej za chwilę sędzia rozerwie to. Ostatni raz, sędzia, nie, sędzia ostrzega Mariusza za łapanie za spodenki przeciwnika. To jest jedno, ostatnie ostrzeżenie, później będzie dyskwalifikacja. Był low kick, był także prosty, który trafił w głowę Pudzianowskiego. Sylwia w tej chwili absolutnie dominuje. Jeszcze jeden low kick. widział walkę z Kałogucim. widział, że Japumczyk kopał i Pudzianowski odczuwał te ciosy. Oj, bezładnie osunął to się na plecy, plecy Mariusz. Bezładnie osunął się na plecy Mariusz. Może i gdzieś tam Miliotnicki odpowiedział mu, żeby. Położył się na plecy, a on niestety Team Silva dochodzi do pozycji bocznej. I teraz będzie Trzymanie mógł stabilizować tę pozycję. Będzie mógł tak zaatakować łokciami. łokciami. Są te łokcie. Przez jakiś czas Pudzian będzie starał się trzymać ręce rywala, ale wiele. W pozycja północ-południe na drugą stronę. Znów mamy boczną z drugiej strony. I próba dojścia. Czyżby do klucza? Nie. Sylwia będzie jednak próbował kończyć tę walkę ciosami. I klepie Marysz Pudzianowski. Druga runda walki między Timem Sylwią a Mariuszem Podzianowskim. Okazało się, że to co mówił Sylwia, to nie były słowa bez pokrycia. Nie jesteś zawodnikiem MMA, mówił do Podzianowskiego. Podziwiam cię jako strongmana, podziwiam cię jako sportowca, ale jesteś absolutnym menowicjuszem we wszechstylowej walce wręcz. Tim Sylwia. Krzysztof, nie ukrywajmy, sercem byliśmy za ale spodziewaliśmy się takiego rozstrzygnięcia tej walki. Tak, ja jestem dumny z Mariusza, żeby wytrwał do tej drugiej rundy. Jednak Tim Silva to jest były mistrz UFC. Wykończyłem Mariusza te próby obalenia przeciwnika. Kilkakrotnie próbował obalić swojego rywala. To Sądzę, że mocno także osłabiły go te dwa kolana które zebrałem w tej chwili od Sylwii, jak widzą państwo po Także nie zachowywał się dobrze. Później już bezwiednie osunął się na plecy. Myślę, że troszeczkę Myślę, że dużo kondycji nie starczyło po prostu Mariuszowi kondycji. I tu, jak już nie widział wyjścia z sytuacji, poddał się lepiąc w Tima. Tej Sylwia dwukrotny mistrz UFC wagi ciężkiej sprawia, że Mariusz Pudzianowski odnosi pierwszą porażkę w karierze, w trzeciej walce. Trochę to były zdecydowanie nawet nie trochę za wysokie próby. Niestety Mariusz troszeczkę za wcześnie do walki z byłym mistrzem UFC, ale lepiej spadać z wysoka, najlepiej nie spadać w ogóle. Jeszcze ogłoszenie tej decyzji. Czyli 6 minut 44 sekundy. Przez poddanie rywala zwycięża. Niezadowoleni polscy kibice mieli jednak radość ze względu na wygraną Łukasza Jurkowskiego. Choć z drugiej strony także, nie ukrywajmy, przyszli tu przede wszystkim dla Pudziana. Już w ringu widzimy Toma Megalisa, ale zdaje się, że nie będzie zapowiedzianego wywiadu z Mariuszem Pudzianowskim. Cały team Pudziana opuszcza klatkę. A więc będzie chyba tylko team Sylwia. Wielkie zwycięstwo Tima Sylwii. Team Sylwa pozdrawia publiczność. Opowiada, opowiada o walce. Dziękuję ludziom, dziękuję ludziom którzy, którzy mi trenował. Dziękuję wszystkim. Dziękuję organizatorom Kali i dziękuję Mariszowi, że jest twardym gościem. Tradycyjne podziękowanie swojemu teamowi, swojemu miastu i sponsorom gali. A obok teamu widzą Państwo Eryka Esza, czyli Paty Rubina. Witam wszystkich sukcesów na take-home, które są dostępne na wissustees.com. Witam też oświetlonej koni i wideo. Tym Sylwia, zwycięzcą walki z Mariuszem Pudzianowskim, a więc zakończony piękny scenę dominatora. O tym, aby zdominować nie tylko strongmenów, ale także wszechcelową walkę. Wręcz dla nas fantastyczny występ Łukasza Jurkowskiego, który już w pierwszej rundzie przed czasem wygrał z Koreańczykiem Chodzin Kimem. Bardzo udana gala. Gala w Worcestere. Za uwagę dziękuję już Państwu Krzysztof Kułak i Andrzej Janisz.